Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj czeka nas bardzo mocny dzień, bardzo ciekawe trzy starcia, a jutro to już w ogóle nie ma co gadać. Lecimy dzisiaj z kolejnym, znaczy ja w sumie lecę z kolejnym kuponem, dzisiaj się bawię na Superbecie i tutaj są przygotowane dla Was dwie promocje, bo być może ktoś będzie wolał jedną, a być może ktoś będzie wolał drugą, także opowiem o dwóch. Generalnie te promocje różnią się tylko tym, różnią się tylko zagranym kuponem, więc dobra. Jak zawsze tutaj oczywiście ta promocja skierowana jest do osób, które jeszcze nie mają konta na Superbecie, więc jeżeli chciałbyś takie założyć, no to możesz to zrobić i możesz to zrobić z pierwszego komentarza pod tym filmem, bo tam będzie się znajdował link. Podczas zakładania konta oczywiście trzeba potwierdzić zgody marketingowe, no i zweryfikować te konto. Następna kwestia to pierwsza wpłata. Minimum pięćdziesiąt złotych i jesteś zapisany do jednej bądź do drugiej misji. Tutaj jeszcze trzeba pamiętać, że Superbet oczywiście podwaja pierwszy depozyt, więc możesz sobie wpłacić maksymalnie do dwustu i dwieście wtedy dostaniesz w bonusie. pięć dych daje pięć dyszek, dwieście daje dwieście, no i jeszcze przy wpłacie minimum pięciu dych ekskluzywny freebet trzydzieści pięć ziko również tutaj ląduje na Twoim koncie. Dobra, załóżmy, że wpłaciłeś sobie minimum pięć dyszek, jesteś zapisany do jednej bądź drugiej promocji. No i ja już tutaj tłumaczę, o co chodzi. Pierwsza z nich jest na dzisiejszy mecz Hiszpania-Włochy. Trzeba wtedy postawić za minimum dwa złote singla na to, że Hiszpania dzisiaj strzeli gola. Oglądasz tutaj meczyk, jeżeli tak się stanie, no to dwie stówki, dwie stówki tutaj są. Tak jest, dwie stówki lecą wtedy do Ciebie na konto w bonusie. Druga już jest na jutro, na mecz Polski i sprawa tutaj wygląda tak samo. Za dwa złote, za minimum dwa złote z salda depozytowego, oba kupony, nie? Bo to bardzo ważne. Za minimum dwa złote z salda depozytowego stawiasz na to, że Polska strzeli gola. No i jeżeli tak się stanie, to tutaj cztery stówki. Tutaj Superbet daje sobie siedemdziesiąt dwie godziny na przypisanie ewentualnych bonusów. Myślę, że to są bardzo fajne promocje, bo za gola Hiszpanii można zgarnąć dwie stówki, za gola jutrzejszego gola Polski można zgarnąć cztery stówki. Także jeżeli ktoś tutaj jest zainteresowany, oczywiście dodatkowe, nie? Bo tutaj ważna kwestia, że ta promocja to jest rozszerzenie jakby promocji bonusu powitalnego, więc tak jak mówiłem, tutaj jest podwojenie przy pierwszym depozycie, no i bezpieczna gra przez tydzień, aż do trzech i pół tysiąca. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam będzie się znajdowało, yy, znajdował link do założenia konta, a my lecimy jeszcze z konkursem. Dwie dyszki będą dzisiaj do zgarnięcia, oczywiście na Superbecie, no i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę standardowo, subskrypcja standardowo, sprawdźcie, czy tutaj macie to kliknięte, jak nie, no to jest teraz chwila, żeby to nadrobić. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Hiszpanią a Włochami. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet. Yy, nie biorą udziału w zabawie, tak jak zawsze. Wczorajszy kupon Namieszałem z tymi Niemcami strasznie, już tutaj nie będę mówił, co chciałem wrzucić wcześniej, bo po meczu to wiadomo, że każdy może być mądrzejszy, ale jestem na siebie turbo, turbo zły, bo była inna tutaj opcja, niestety jej nie wybrałem. Na dzisiaj trebelka sobie dam, bo są bardzo fajne trzy mecze, także tutaj e, spróbuję polecieć w treba. Piłka nożna, euro, cyk. I lecimy. Pierwszy mecz Słowenia-Dania. Tutaj stawiam na kartki. Powyżej trzy i pół kartki po jeden sześćdziesiąt. Generalnie sprawa wygląda tak, że oba, oba zespoły tutaj się nie lubią. Nie lubią się. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, będzie to bardzo ważny mecz, bo obie ekipy przegrały pierwsze starcia, o ile się nie mylę tutaj. Nie, Słowenia zremisowała, no ale cały czas to jest bardzo ważne, bardzo ważne starcie, przydałyby się tutaj jakieś punkty zdobyć. No a trzecia kwestia to jest sędzia, to będzie Istvan Kovacs, mam nadzieję, że tutaj w miarę go dobrze przeczytałem, który ma średnią żółtych kartek, samych żółtych kartek za, za ten sezon, pięć sześćdziesiąt osiem, także jest bardzo overowy, ja myślę, że tutaj będzie, będzie iskrzyć w tym meczu, iskrzyć, iskrzyć. I tutaj następny meczek, Dania z Anglią, stawiam tutaj na powyżej półtora gola. Tu kwestia jest taka, że taka linia jest chyba wystawiona ze względu na to, jak Anglia zamroziła pierwsze starcie z Serbią. Na jeden zero tutaj sobie strzelili, kompletnie byli zadowoleni tym meczem, no i cała, cała reszta tego spotkania to po prostu w mojej opinii był jeden wielki paździerz. Już tam gdzieś pod koniec Anglicy musieli w ogóle bronić się przed Serbią i gdyby ta Serbia była troszkę mocniejszą ekipą i mieli tutaj jakiś fajniejszy pomysł, no to myślę, że mogliby tutaj strzelić jakąś brameczkę. Myślę, że Dania jest tutaj w ofensywie troszkę bardziej kreatywna, także ja generalnie tutaj liczę na co najmniej dwie bramki. Fajne kursiwo jeden czterdzieści na over półtora. No nie mogłem przejść obojętnie obok tego. No i wreszcie creme de la creme dzisiejszego dnia. Hiszpania, Włochy też mi się wydaje, że to będzie bardzo ważny mecz, który może tutaj zadecydować o tym, kto wyjdzie z pierwszego miejsca. Hiszpania trzy do zera ze Szwajcarią, Włochy dwa do jednego z... Z kim oni grali? Z Albanią. No i to jest też rewanż, nie? Rewanż za poprzednie tutaj turniej. No ja po prostu stawiam tutaj na to, że obie ekipy otrzymają co najmniej jedną kartkę. Tutaj Slavko Vincic będzie sędzią. On też jakby nie ma tutaj oporów, żeby karteczki pokazywać. Wiadomo, na tym euro z tymi kartkami jest różnie, ale myślę, że tutaj po jednej będziemy w stanie zobaczyć. No i tak jak zawsze za stówkę dzisiaj będzie fajny proficik, bo dwieście siedemdziesiąt pięć będzie mogło wrócić. Klikam. No i wszystko. Ja jeszcze Was zapraszam tutaj gorąco na live'a. Dzisiaj siedzę sam. Po czternastej powinienem tutaj odpalić, także jak ktoś jest zainteresowany, tak jak mówiłem, zapraszam, a jak nie, to życzę miłego czwartku. Siemaneczko.